Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie. W tej chwili 1 stopień na plusie. Umiarkowana jakość powietrza. Pochmurno. Najcieplej będzie o godzinie 14, 4 stopnie. Pozdrawiam Was ciepło i miłego dnia życzę. Robię następne skarpetki. Zaczęłam dopiero w zasadzie, tak więc. Ale chciałam powiedzieć, że troszeczkę zmieniłam. Tak już po swojemu. Tam można oczywiście kombinować na różne sposoby, to co się da. Ja korzystam z kanału Knit Anki, już mówiłam, i tam właśnie na dwóch filmikach jest pokazane krok po kroku, jak robić skarpetki. Te będą takie kombinowane z takich włóczek. Pozostałości wyrabiam z takich resztek, jakie mam, to wyrabiam i robię skarpetki. Przód zawierał, razem było 40 oczek. 40 oczek trzeba nabrać. Przód zawierał 21 oczek, a tył 19. Podobno lepiej układa się, gdy jest właśnie w ten sposób. Z jednej strony dwa oczka więcej. A ja teraz zrobiłam jednakowo. Jednakowo, bo to później się myli, bo później trzeba doprowadzić te oczka z jednej strony, zebrać jedno z drugiej, drugie, żeby było jednakowo z jednej z przodu i z tyłu, z jednej strony i z tyłu. I trzeba o tym pamiętać. Więc ja zrobiłam teraz inaczej. Nabrałam 52 oczka, czyli 26 jest z każdej strony, na przodzie i na tyle. I nie będę już nic tam zabierać, tylko po prostu już będę na tych oczkach pracować. I co? I jaka to jest jeszcze różnica? Taka różnica, że tam było robione, ściągacz był robiony 3 na 1, czyli 3 oczka prawe, jedno oczko lewe. Po to, że na przykład gdyby chciało się robić jakimś tam wzorem, to w tym miejscu, gdzie są 3 oczka prawe, można coś tam delikatnego wrobić. Ale ja tu robię teraz inaczej, robię 2 oczka prawe i 2 oczka lewe, taki tradycyjny ściągacz. Po prostu tak mi będzie wygodniej, tylko trzeba pamiętać, żeby zaczynać od 2 oczek lewych i kończyć 2 oczka lewe, to wtedy będzie ładnie się na tych bokach układać i lepiej się trzymać.
No i cóż, i tak robić właśnie tym wzorem do pięty. Wysokość jaką chcemy, czy krótsze to mają być skarpetki z krótszym ściągaczem u góry, czy z większym, to już według swoich możliwości. I robić właśnie do pięty. A później tam wszystko jest powiedziane krok po kroku, jak robić, wykonywać dalej. Ja może coś w trakcie jeszcze, jeżeli coś zmienię po swojemu, to wtedy Wam powiem. Ale tu tak zrobiłam, żeby mi się nie myliło, dlatego że wzorem nie robię. Aha, i jeszcze jedna będzie zmiana. To już wiem o tym. Zrobię, bo tutaj w tym knit Anki przy tej skarpetce jest, że właśnie tym ściągaczem, tym wzorem 3 na 1 robi się cały przód do palców. Tylko podeszwę od pięty robi się gładko, czyli jerseyem. Z przodu, czyli jerseyem prawe, lewe. Ale ja nie chcę, bo uważam, że to ściąga z przodu bardzo, więc u mnie będzie tylko tu ściągacz do pięty, a później będzie z jednej strony i z drugiej gładko. Wszystko będzie robione jerseyem. Tak będzie mi wygodniej, ponieważ ja nie będę robiła żadnym wzorem, tylko wtedy i nawet gdy jest węższa skarpetka, to nadda się tak jakoś, naciągnie. Jak jest ten jersey, to jest inaczej, a tak to jednak ściąga. Jeszcze jakby wzór przyszedł, to by trzeba było o wiele więcej nabrać oczek. No takie jest moje zdanie, ale to wszystko wyjdzie w trakcie. Teraz już robię tak po swojemu i zobaczę, jak wyjdzie. Wyjdzie na pewno dobrze, bo to zresztą to normalne, że trzeba sobie tak ulepszać, żeby być zadowolonym ze swojej pracy. Tak więc ja robię tą parę skarpet w ten sposób. W ten sposób. Ta włóczka się nadda jeszcze, także w trakcie jak będę robiła, to Wam jeszcze pokażę i powiem co i jak, jeżeli się coś tam zmieni. To tyle. Będąc w bibliotece, wzięłam sobie Stargardzki Informator Samorządowy, to jeszcze z grudnia. Życzeń nie będę czytać, bo to już jest przeszłość. No ale życzliwości, spokoju, zrozumienia, dobrego nowego roku 2026 to jest jeszcze aktualne.
Nasi dobrzy ludzie, znamy tegorocznych laureatów Nagrody Prezydenta Stargardu dla społeczników. Dyskutowali o rynku. Ponad 2 godziny przeszło, 120 osób rozmawiało o modernizacji rynku staromiejskiego w Stargardzie. Obejrzeli propozycje architekta i powiedzieli o swoich pomysłach. Nie zabrakło konkretnych pytań od ceny filiżanki kawy po przebudowę elewacji istniejących budynków. Ja Wam mówiłam, jak byłam na Wigilii w Urzędzie Miejskim, to mówiłam, że takie coś jest w planie. Stargard wysoko w rankingu gmin. Sukces naszego miasta i kolejny dowód na to, że nieustannie się rozwija. Zdobyliśmy drugie miejsce w rankingu gmin województwa zachodniopomorskiego. Na ulicach Stargardu nowość. Zarząd Usług Komunalnych wzorem innych miast w Polsce zamontował tabliczki na kilkudziesięciu koszach na śmieci. Znajduje się na nich kod. Wystarczy go zeskanować, żeby zgłosić przepełniony śmietnik przez darmową aplikację M-Mieszkaniec. Pełny kosz, zgłoś go. No i takie właśnie ułatwienia dla mieszkańców. Nasi dobrzy ludzie, tegoroczni laureaci Nagrody Prezydenta Stargardu dla społeczników. Także miła inicjatywa z pewnością. Pasja ma wiatr w żaglach. Piękny jubileusz w Młodzieżowym Domu Kultury. Placówka świętuje 75-lecie. Proszę. Stargard pomaga w kryzysie bezdomności. W naszym mieście każda osoba pozbawiona dachu nad głową może dostać skuteczną pomoc. Najważniejszy warunek: musi chcieć ją przyjąć. W Stargardzie od ponad 12 lat działa system wychodzenia z bezdomności. To wsparcie dla ludzi zagrożonych eksmisją. Nie czytam tego, tu przybliżę eksmisją, bo nie chcę źle przeczytać. Noclegownia, schronisko, ogrzewalnia, łaźnia, magazyn odzieży, ośrodek wsparcia, Centrum Integracji Społecznej, mieszkanie wspierane i mieszkanie docelowe. Szczegółowe informacje tutaj. Oprócz tego każdego roku w sezonie jesienno-zimowym prowadzony jest tak zwany monitoring. Bardzo pożyteczne Pożyteczna akcja, no ponieważ no, są tacy ludzie, którzy wymagają pomocy, nie radzą sobie w jakimś momencie życia, zeszli na samo przysłowiowe dno, no i jeżeli chcą, to te organizacje tutaj charytatywnie pomagają wyjść z bezdomności. A tu nie czytam, bo to była świąteczna trasa z MPK. Szopka w urzędzie, to mogę przybliżyć, jaka to była szopka w urzędzie. No i tak. I tyle na temat Stargardzkiego Informatora Samorządowego z grudnia 2025. Stargard pod szczęśliwą gwiazdą.